Очи черные, очи дивные, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас. Я увидел вас, о, нехороший час. Очи черные, очи дивные, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас, не увидел вас, нехороший час. Поцелуй меня, горячий огня, потом я тебя, потом ты меня, потом снова ты, потом снова я, потом вместе мы расцелуемся. Очень страстнее, очень дивные, очень страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас. Я увидел вас. Нехороший час. Поцелуй меня, горячее огня. Потом я тебя, потом я тебя, потом ты меня, потом снова я, потом снова ты.
A tam вместе мы расцелуемся. Очи черные, очи длинные, очи страстные, страстные и прекрасные. Так люблю я. Как боюсь я вас, полюбил вас навсегда.
Na ścianie złote słoneczniki, dzień nam maluje jak Van Gogh. Nie było mi tak dobrze z nikim, już teraz wiem, że to jest to. Radosny w sercu czuję płomień, za oknem kolorowy wiatr. Ja z tobą w pożądania blasku, tak jakby płonął cały świat. Całuj, całuj gorąco, jak nie całował nikt. Całuj, Całuj jak ogień, tylko moim masz być. Całuj, całuj gorąco, jak nie całował nikt. Całuj, całuj namiętnie, tylko twoją chcę być. La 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 la. Całuj, całuj gorąco, jak nie całował nikt. Całuj, całuj jak płomień, tylko z tobą chcę być. Widzimy z bliska nasze twarze, już zawsze będzie właśnie tak. Nie było mi tak dobrze z nikim, już teraz wiem, że jesteś mój. W zieleni płynę i w błękicie, po niebie, które wyszło z ram. Ja z tobą w pożądania blasku, tak jakby płonął cały świat. Całuj, całuj gorąco, jak nie całował nikt. Całuj, całuj jak ogień, tylko moim masz być. Całuj, całuj gorąco, musisz moim już być. Całuj, całuj namiętnie, tylko z tobą chcę być. Całuj, całuj gorąco, jak nie całował nikt. Całuj, całuj jak ogień, tylko twoją chcę być.
Mam przygód z tym gruzą. Pani Violetto nie tak, Pani Violetto tak, Pani Violetto, za mało widać tego, Pani Violetto, za dużo widać tamtego. No myślałam, że zwariuję. I teraz o mnie takie rzeczy mówi, no że artysta to trudno się z artystką pracuje, no. No mógł inną wziąć, no ale ja jestem tylko taka jedyna. I ta piosenka jest taką moją wielką, wielką wizytówką na świecie. Oj, widzicie sami, że w tym wieku też można jeszcze dać czadu, co? Można, można. Przy takiej publiczności można. Czuję waszą energię, widzę, że się dobrze bawicie, niektórzy podsypiają, ale to za chwilę, mam nadzieję, się zmieni, bo w końcu jednak troszeczkę ciśnienie jest nie takie. Bohdan wszystko czuwa, rejestruje, więc się nie martwcie, wszystko będzie potem wszędzie opublikowane. Aj, kochani, teraz chciałem zaśpiewać piosenkę z mojego repertuaru, którą nagrałem zresztą w Łodzi. Bo w ogóle w Łodzi bardzo dużo rzeczy zrobiłam. Występowałam i w Teatrze Wielkim, i w Radiu Łódź nagrywałam wiele utworów. Tu jeszcze nie występowałam, dopiero teraz. Ale bardzo się cieszę, ponieważ jest to cudne miejsce, prawda? No, co tam Teatr Wielki? Mają zapadnie i pochyłe, pochyłe, pochyłą, o, widzicie sami, no. Tam stałam, myślałam i wymyśliłam. No a tutaj teraz kombinuję, no. Po co? <laughs> A, to już może lepiej zaśpiewam. BOHDAN, zaśpiewam dla siebie teraz piosenkę. Piosenkę życia mojego. Dla ciebie i dla wszystkich państwa. Razem z moim niezwykłym, cudownym baletem. Ale sobie pomyślałam, że właściwie chyba mi się loczek rozplątał, czy nie?
Panie Januszu, mogłabym, mogłabym pana o coś zapytać po cichutku. Nie rozkręci mi się ten loczek tu.
Śliczne, śliczne.
Nie, nie. O, bo zawsze teraz jest pora, kiedy mi się rozkręca.
Nie, jest bardzo dobrze.
Nie? Trzyma się.
Bardzo dobrze.
Za mało lakieru. Bardzo dobrze. Wie pan co?
No.
A dlaczego żeście mnie dziś obmawiali?
Każdą gwiazdę się omawia.
Drzwi nie, nie zamknęli w garderobie i obmawiają mnie. I jeszcze na koncercie. No ładnie to tak.
No tak się robi.
Tak się robi.
Po polsku.
Chodź pan tu. Tu. A coście mówili?
Ja lepszy jestem w graniu niż w mówieniu.
Tak, ale mówiliście, coście mówili o mnie nieładnie tak. Wiecie, co to jest Violetta? Łóżko pełne włosów.
Ładnie to tak.
Na wiosnę zawsze tak jest.
Ech, panie Januszu, no. A potem mówią, ile ona ma lat? I liczą mi, wiecie? Liczą mi. No w tym roku miała tyle, teraz ma tyle i a jak... No to ile ona ma? Panie Januszu.
No a ile pani ma, pani Violetto? Niech pani powie.
Trzydzieści i mnie stanęło.
Brawo. Bardzo dobrze. Brawo.
O, widzi pan. A panu życzę tego samego.
Proszę państwa, nie dość, że śpiewa, to jeszcze czyni cuda. Albo, albo jest znakomitą uczennicą Kaszpirowskiego.
No wie pan co, panie Janusz, ja nie wiedziałam, że pan taki zdolny. A wie pan co? A ciekawy pan, jak pan wygląda?
No mały, z klubu karłów taki.
Ja mam cerę taką ładną brzoskwiniową, a pan ma jaką?
No ja mam fatalną, bo ja palę.
Że pan żółtą jak Chińczyk, od tych papierochów.
Tak?
Jakby panu tu kitka wyrosła, to na pewno Chińczyk na sto procent.
Nie, bo Chińczycy mają krzywe nogi.
Bo widzi pan, bo nie wiem, jakie pan życie moralne prowadzi. Był pan u spowiedzi?
W życiu.
Nie wiadomo, kiedy pan był. W życiu. No właśnie.
Ja nie pamiętam, bo to ja mam taką chorobę, która nie boli, a swoje czyni.
Aha, ciągnę pana na lewo stale.
Tak.
A. A, a, a jeżeli pan ciekawi, dlaczego mam ładną cerę? Kozę sobie kupiłam, kozę.
No u mnie to by było groźne.
Proszę pana, a jak ja ją doję, to mnie ona za włosy ciągnie. <laughs> Panu radzę też kupić sobie kozę. Bo przecież w życiu, wie pan co?
W życiu.
Ma pan łupież?
Nie. Używam Head and Shoulders.
Wie pan co? Z pana to taki rzadki brunet.
No co zrobić, no? Dobrze, że rzadki, a nie gęsty.
Co zrobić? No, wie pan co? Jedna pani też nieraz kiedyś posądziła, że złą naftę jej poleciłam, bo mówi, pani mówiła w, w telewizji o nafcie i o włosach, ja sobie, proszę pani, kupiłam pół litra czystej.